Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Sięgam dzisiaj do Księgi Trenów Jeremiasza i w drugim rozdziale znajduję taki oto 14. werset. Twoi wieszczkowie przepowiadali ci urojone i próżne rzeczy. Nie odsłaniali twojej winy, aby odmienić twój los, lecz przepowiadali ci słowa złudne i zwodnicze. Bardzo smutny fragment Słowa Bożego i niestety bardzo prawdziwy. O co chodzi? Z historii narodu wybranego także wystarczy znać ją z Biblii. Wyłania się taki oto obraz. Izraelici opuścili Boga, żyli niemoralnie, oddawali nawet cześć demonom, byli wyznawcami obcych kultów. Niewielu z nich pozostało wiernymi Bogu. Bóg przez proroków wzywał ich do upamiętania, ale większość proroków i kapłanów mówiła: spokojnie, jesteśmy narodem wybranym, nic nam nie grozi, nie słuchajcie tych szaleńców typu Jeremiasz, Izajasz, Ezechiel. To są ludzie, którzy nienawidzą Izraela, nie mają z Bogiem nic wspólnego. Ci wszyscy fałszywi wieszczkowie, jak tutaj są oni opisani, mówili tylko o dobrych rzeczach. I też rzeczywiście, chociażby w księdze proroka Jeremiasza, znajdziemy wielu takich, którzy prorokowali, jakie to cudowne czasy czekają na Izraelitów. Największym przekleństwem tych ludzi było to, że, jak tutaj zapisano w tym tekście, nie odsłaniali winy Izraela, aby los Izraela został odmieniony. Czyli mówiąc inaczej, kłamali, oszukiwali Izrael. Wszystko, co tutaj zostało zapisane w niezwykły wręcz sposób, jest odzwierciedlone w listach do Tymoteusza, czy wcześniej w listach do Tesaloniczan. Mówię o chronologii Nowego Testamentu. I tam dokładnie te same rzeczy się znajdują.
Duch Święty mówi, że przyjdą czasy, kiedy ludzie nie będą chcieli słuchać Słowa Bożego, ale będą chcieli słuchać bajek. Będą nadsłuchiwać tego, co im ucho łechce. Nie będą chcieli znać prawdy. Będą chcieli znać zmyślone rzeczy. No przecież dokładnie tutaj to jest napisane. Opowiadali ci słowa złudne, zwodnicze, urojone, próżne. Pan Jezus powiedział wyraźnie, że poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Tylko prawda prowadzi do wolności. Ponieważ człowiek, który poznaje prawdę, wie, jaka jest jego wina, wie, jakie jest jego przestępstwo i wobec tego faktu musi stanąć w jakiejś decyzji. Nie chcę wchodzić tutaj w debaty teologiczne, bo jedni powiedzą, że człowiek nic nie ma do gadania, inni powiedzą, że człowiek sam wybiera. Ani jedni, ani drudzy nie mają racji. Ale to nie jest istotne. Jeśli nie znasz prawdy, jeśli żyjesz w urojonym świecie, świecie kłamstwa i oszustwa, to rzeczywiście możesz być w takim stanie, że możesz uwierzyć w kłamstwo. I to również w Nowym Testamencie znajdziemy. To dotyczy ludzi, którzy nie umiłowali prawdy. Odwrócili się od niej i umiłowali kłamstwo. I Bóg zsyła na takich ludzi ostry obłęd, aby wierzyli kłamstwu. Cytat to był. Ludzie kochani, czy rozumiecie, że chociaż 2,5 tysiąca lat oddziela treny Jeremiasza od listów do Tymoteusza i do Tesaloniczan, to te same problemy tam występują. Dokładnie. Ludzie się nie zmieniają. Grzech jest zawsze taki sam, niszczy ludzki rozum, ludzki umysł, ludzkiego ducha, zniewala go, a konsekwencje są tragiczne. Jeżeli jesteś zamknięty na prawdę, to jesteś niewolnikiem. Niewolnikiem ciemności i zła. I nic ci nie pomoże. Ja w ogóle w zdumieniu obserwuję, jak ostatnimi laty wielu ludzi, którzy mają w naturze kłamstwo, potrafią zdobywać uznanie wśród tak zwanych wierzących. Osobiście znam przynajmniej kilku, dobrze znam, żeby było jasne, nawet bardzo dobrze, kilku ludzi, którzy powiedzmy, są chrześcijanami, żeby nic bliżej nie powiedzieć, są notorycznymi kłamcami, manipulantami i ludzie ich słuchają, ludzie ich cytują, ludzie im wierzą. Co trzeba mieć w sercu i w głowie, żeby być takim człowiekiem? Moi kochani, Biblia pozbawia nas złudzeń. Jeśli ty wierzysz kłamstwu, to kim jesteś? Jeśli nie potrafisz rozróżnić pomiędzy kłamstwem a prawdą, to kim jesteś? Nieważne, czy ty jesteś biskupem, pastorem, działaczem chrześcijańskim. Jeśli nie potrafisz rozróżnić pomiędzy prawdą a kłamstwem, to jesteś sługą diabła. Niestety, ale to jest prawda. Pewnie się na mnie znowu wysypie krytyka, no ale tak już mam, że ja po prostu lubię mówić prawdę. Kłamstwo mnie nie interesuje. Wiecie, jest takie powiedzenie, że tylko prawda jest interesująca. Tak, tylko prawda jest interesująca. Kłamstwo nie jest interesujące. Na krzyżu Golgoty umierał człowiek, który był kłamcą czy prawdomównym? No powiecie wszyscy, no przecież Jezus tam umierał prawdomówny, tak? A te tłumy, które go skazywały na śmierć, ci, którzy stali tam pod tym krzyżem, uważali go za prawdomównego czy za kłamcę? No i tutaj słyszę już tylko milczenie. Tak, uważali go za kłamcę, za uzurpatora, manipulanta, oszusta. I kto miał rację? Pytam, kto miał rację? Oczywiście rację miał Jezus Chrystus, bo zawsze ci, którzy służą prawdzie, są w mniejszości. Zawsze. A ci, którzy służą kłamstwu, zawsze są w większości. To prawda. Tak było, jest i będzie. Dlatego nie interesuje mnie opinia wielu ludzi. Nigdy. Nigdy mnie nie obchodzi, co wielu mówi o jakimś człowieku. Jeżeli chcę się czegoś dowiedzieć o jakimś człowieku, to go pytam. Zadaję mu pytanie. I ku mojemu na ogół miłemu zaskoczeniu spotykam kogoś, kto jest trzeźwo myślący, spokojnie odpowiadający, w absolutnej kontrze do większości, a argumenty, które przedstawia, wyraźnie wskazują, kto mówi prawdę.
Czy nie czytaliście w księdze Jeremiasza, że on był jedynym kłamcą wtedy w Izraelu? Wszyscy chcieli go zabić. Dlatego, że nie mówił tak jak wszyscy. Mówił akurat odwrotnie, niż obowiązywała wtedy opinia publiczna. Opinia publiczna mówiła, będzie dobrze, będzie super. Nic nam się nie stanie. Tu jest świątynia pańska. Tutaj Bóg jest. A Jeremiasz mówił, nic z tego nie zostanie. Nawet kamień na kamieniu. Wszyscy stąd zostaniecie zabrani, wywleczeni. Wielu z was zostanie zabitych. Zrobili z niego kłamcę i oszusta. I porzucili na śmierć. Niewielu się nad nim zlitowało, ale tych niewielu to byli ci, którzy też znali prawdę. Żyjemy w czasie, w naszym kraju, mówię tu o Polsce, w którym kłamstwo kwitnie. Ja przyznam się, publicznie to mówię, że kiedy słucham niektórych polityków, doznaję torsji, obrzydzenia. Ja wiem, że oni kłamią. Oni wiedzą, że kłamią. Dziennikarze wiedzą, że oni kłamią. Wszyscy kłamią i udają, że nikt nie kłamie. Ten świat jest obrzydliwy. Obrzydliwy. Jeszcze raz powtórzę, obrzydliwy. A ludzie, którzy używają kłamstwa w swoim codziennym życiu, są obrzydliwi. O ile są to ludzie tego świata, mogę na to machnąć ręką, ponieważ czy oni kłamią, czy cudzołożą, i tak idą na potępienie, jeśli nie narodzą się na nowo. Ale jeśli kłamią ludzie, którzy uważają się za wierzących, a naprawdę zdziwilibyście się, jaka to jest duża grupa ludzi. Kłamią, kłamią, kłamią. Okłamują w tym, co mówią za kazalnicą, okłamują w rozmowach i nie męczą się w tym kłamstwie. A wielu mówi, o, to są Boży mężowie. A ja znam prawdę i wiem, że to słudzy diabła. Jak możecie nie wiedzieć takich prostych rzeczy, skoro macie Ducha Świętego? Jak możecie tego nie rozeznawać? Bo nie macie Ducha Świętego.
Bo się wam wydaje, że jesteście wierzącymi ludźmi. Tylko tyle, wydaje wam się i nic ponad to. Przerażająco smutne. Przerażająco, jeszcze raz to powtórzę, przerażająco smutne. I gdyby nie Boża łaska, to Kościół w Polsce już byłby dawno zdeptany, zniszczony, przeznaczony całkowicie na pożarcie. Ale ciągle są tutaj ludzie, których Bóg sobie powołuje. To są słudzy prawdy. Dlatego są tak znienawidzeni. Ale czy myślicie, że oni się tym strasznie przejmują? Nie. Przecież służą Bogu, a ludziom dopiero w drugiej kolejności. Słudzy kłamstwa służą ludziom, a Bogiem się nie przejmują. I to jest ta zasadnicza różnica. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.